Śledzę piłkę na, na bieżąco. No teraz od ostatniego meczu troszeczkę czasu już minęło, ale ten ostatni rok myślę, że taki średnio udany dla naszej kadry był, ale mamy już nowy dwa tysiące dwudziesty piąty i, i żyjemy nadzieją, że będzie, że będzie dużo lepszy i, i trzymam kciuki za chłopaków.
Właśnie, a jak, e, jak oceniasz nasze szanse na, na Mistrzostwa Świata?
Myślę, że szanse są, są duże i, i jest troszeczkę czasu do, do eliminacji. Piłkarzy mamy bardzo dobrych, jak wiemy. Największym problemem jest to, że dużo z tych piłkarzy nie gra w swoich klubach i miejmy nadzieję, że ta sytuacja się zmieni, bo, no bo w piłce bardzo szybko się ta, taka, taka sytuacja może zmienić i, i ci piłkarze zaczną, zaczną grać, przez co też będą w lepszej formie przyjeżdżając na reprezentację, no bo grają naprawdę w dobrych klubach, no ale tak jak mówię, żeby tą formę mieć na takim najwyższym poziomie, to trzeba regularnie występować w klubie, w którym się gra na co dzień. Chciałbym troszeczkę wrócić do piłki, to na pewno tam toczę pewne rozmowy, żeby, żeby to się spełniło. Też jeszcze nie wiem dokładnie w jakiej roli, bo, bo raczej już nie w roli piłkarza, to chyba raczej już porzucę na zawsze, chociaż jednak troszeczkę wewnętrznie zawsze, zawsze ciągnie, ale, ale myślę, że to będą plany bardziej właśnie skierowane w tym kierunku piłki nożnej, ale już w tym, w tej strefie nie na boisku, tylko już bardziej w tych takich szczeblach zarządzających i ewentualnie jakiegoś komentowania meczów, bycia ekspertem. No też planuję troszeczkę się rozwijać w sieci, bo, no bo jednak bardzo dużo teraz tego życia toczy się w internecie i, i będę chciał ruszyć z kanałem na TikToku i na YouTubie, gdzie będę po prostu mówił o piłce nożnej. Transmisji nie będzie, będę bardziej komentował sytuacje, które się dzieją i oczywiście komentował też wydarzenia, które w meczach się, się wydarzą. No też no dwadzieścia dwa lata grałem zawodowo w piłkę, więc można powiedzieć, że zjadłem na tym, na tym zęby i, i też często słucham, jak inni ludzie się wypowiadają, często się z tymi zdaniami nie zgadzam, więc myślę, że fajnie też przedstawić swój punkt widzenia, tym bardziej, że tak jak mówię, yy, piłka była kiedyś całym moim życiem i, i po prostu się na tym znam.